Początek grudnia w rajdowym kalendarzu oznacza tylko jedno – rajd Barbórka. W tym roku, jak zwykle, skupia w sobie najlepszych kierowców i genialne samochody. W takim towarzystwie nie mogło zabraknąć Kajetana Kajetanowicza, który zaprosił nas na swoje testy przed tym niezwykle ważnym eventem. Kajetan, przede wszystkim gratulacje za zdobycie Mistrza Polski w RSMP. Powiedz, mówi się, że obiecałeś, że ogolisz włosy z klatki piersiowej, jeżeli dojdzie do tego, do skutku. Czy to jest prawda?
Dziękuję za gratulacje. Prawdą jest, że ogoliłem włosy. Nie wiem, czy mam wam pokazać teraz. <laughs> Już zdążyły odrosnąć.
Czy już ogoliłeś?
Tak. Ogoliłem zaraz po zdobyciu tytułu Mistrza Polski. Na ostatnim rajdzie.
Przed nami Barbórka. Powiedz, dlaczego akurat ten rajd jest dla was tak ważny, jak dla kierowców?
On jest przede wszystkim ważny dla sponsorów, bo kierowcy rajdowi nie mają jakoś bardzo dużo. Kierowcy rajdowi <laughs> nie mają jakoś bardzo dużo frajdy. Chociaż ja ten rajd coraz bardziej lubię. Już wspominałem o tym w zeszłym roku. To jest rajd, który jest bardzo krótki. Dzisiejsze testy troszeczkę odzwierciedlają trasę tego rajdu. Chociaż jeszcze tak wolno nigdy nie jeździłem na testach, tak powoli, bo jest bardzo ślisko, a my musimy stosować opony drogowe, czyli takie, na jakich jeździmy w normalnym ruchu ulicznym, na tym rajdzie. Czyli nie możemy stosować opon z kolcami, zatem ta przyczepność jest bardzo, bardzo ograniczona. A dlaczego jest taki ważny? Bo trochę schodzę z tematu, bo jest po prostu bardzo dużo kibiców i to jest takie święto dla sponsorów, dla kibiców, także dla zawodników. My ten rajd traktujemy jako pewnego rodzaju nagrodę.
Czyli jedziesz pod kibiców czy dla frajdy, czy będziesz walczył o najwyższe podium?
Zawsze, zawsze jeździmy po to, żeby wygrać w rajdzie, wygrywać w rajdzie, natomiast ten rajd jest rajdem szczególnym i tutaj taktyka jest nieco inna na tym rajdzie, aczkolwiek nie wykluczamy walki o najwyższe lokaty na tym rajdzie.
A jeżeli chodzi o auto, czy pojedziesz autem w takiej konfiguracji, jak się pojawiłeś w Mistrzostwach Polski, czy może coś w jakiejś innej konfiguracji, bo jak wiemy, regulamin jest dość swobodny w tej kwestii.
My na chwilę obecną mamy samochód stricte taki sam, jakim wygraliśmy klasyfikację generalną. Także na razie bez przeróbek.
Jeżeli chodzi o kibiców, będzie ich na pewno tysiące na Barbórce. Przynajmniej połowa z nich chciałaby mieć takie umiejętności jak ty. Co byś im poradził? Od czego zacząć? Może, nie wiem, kajotesy? Może jakie auto na początek? Czy tylnonapędowe, przednionapędowe, czteropędne?
Na początek proponowałbym chęci przelać na czyny. Po prostu obojętnie jakim samochodem wybrać się na jakąś konkursową jazdę samochodem, czyli na popularny KJS i tam spróbować swoich sił, trenować właśnie na tego typu placach, bo warszawska Barbórka, my tutaj testy robimy przed warszawską Barbórką, to jest taki szybki KJS, można nazwać go właśnie w ten sposób, więc to doskonale nadaje się na tego typu treningi, właśnie te początki. Czyli nie szybko, ciasne zakręty, nawroty, jakieś beczki, zakręty o kącie 90 stopni, tak żeby można było jak najwięcej kręcić kierownicą, żeby można było doskonale skoordynować pracę rąk z nogami, czyli to, co jest bardzo ważne później już przy szybkiej jeździe.
Udany dzień testów Sky to za nami. Jemu życzymy jak najlepszych wyników, a Was zapraszamy na Karową.